W muzyce jest bardzo dużo matematyki i to jest niesamowite, że ona niesie ze sobą pewną energię, a jest bardzo pisana na bardzo konkretnych schematach. Nie łączę muzyki z fotografią. I też nigdy nie słucham muzyki podczas fotografowania. Wolę słuchać przestrzeni i ciszy, czy w ogóle natury, śpiewu ptaków i tak dalej, to wtedy inspiruje. Jeżeli chodzi o naturę, ona jest prawdziwa w tym, co robi, więc powinniśmy się na niej wzorować.
Cześć, Robert.
A witam, cześć.
Witam.
Widzę, że już skosy prawie skończyliście, drugie warstwy są położone, czyli możecie już układać paroizolację.
Tak, na skosach już wszystko jest gotowe.
A jak z lukarną sobie radzicie?
Jak widzisz, mamy tutaj już konstrukcję ścianek zakończoną praktycznie. Dajemy jedną warstwę tylko piętnastki, bo z zewnątrz lukarna cała jest obłożona wełną.
Czyli zgodnie z planem.
Tak.
Skończycie dzisiaj?
Lukarnę na pewno. A
A jak wam się pracuje na naszej wełnie?
super, jest bardzo dobra.
Na pewno klimat tego poddasza będzie taki bardzo specyficzny, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Też drewno, które jest u góry, to tworzy fajny klimat takiego studia i będzie tam po prostu twórczo.
Bardzo się cieszę, że firma Knauf Insulation mogła w całości projektu brać udział. To jest projekt, który technologicznie jest bardzo szeroki. To jest nie tylko podniesienie jakości tego domu z jego najlepszych lat, ale zdecydowanie wywindowanie tego poziomu wyżej. To jest dom na pewno na miarę XXI wieku. Jestem przekonany, że państwo gołębiewscy także w kolejnych pokoleniach będą zainteresowani, żeby w tym domu mieszkać. Czego sobie życzyć, żeby tego typu pasjonatów było jak najwięcej.